Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku P and P, czyli pytania i podpowiedzi. Dzisiaj pytanie Michała. To pytanie jakoś też jest wokół Bożego Narodzenia ważne, bo dotyczy imienia Jezusa. Michał pyta, co znaczy w imieniu, w imię Jezusa? W ogóle w imię, co znaczy? Są w Nowym Testamencie miejsca bardziej zrozumiałe, jednak w szczególności w kontekście na przykład Ewangelii Jana siedemnaście jedenaście, Ojcze, strzeż ich w imię swoje, lub Jan dwadzieścia trzydzieści jeden, abyście wierząc mieli życie w imię moje. O co chodzi? I dalej dopytuję. Rozwijając, rozumiem, że można występować w imieniu kogoś jako pełnomocnik czy pełnomocnik <laughs> z pomyślniku, że ktoś reprezentuje Jezusa, albo że imię oznaczało coś więcej w kulturze tamtejszej, oznaczało istotę, misję kogoś czy coś. Ale nie wyczerpuje to tego, gdy Jezus mówi na przykład, aby wierząc w imię moje. Albo Piotr i Jan mówiąc, przez wiarę w to imię On tu teraz stoi przed wami zdrowy. Nie znalazłem do dziś nigdzie satysfakcjonującej odpowiedzi, pisze Michał. Natomiast wszyscy mówią w imię Jezusa, w imieniu Jezusa, w imię Boże i tym podobne. Jak to właściwie jest? Można by powiedzieć, hmm, w imieniu Bożym, w imię Jezusa znaczy w osobie Jezusa, w osobie Boga. Nie? Tak jak byłbym, yy, i to nie jest właśnie jednowymiarowe, prawda? Jest to, co tutaj Michał pisze, że jestem pełnomocnikiem, że jestem posłany, występuję jako ambasador kogoś, czyli ktoś za mną stoi. Ja jestem w jego imieniu. Niektórzy mówią w autorytecie, niektórzy mówią w mocy Bożej i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te próby, jeżeli tak mogę powiedzieć, czy interpretacje mają swoje uzasadnienie, a jednocześnie żadna z nich może nie wyczerpuje wszystkiego do końca i dlatego potrzebujemy sięgać coraz to głębiej, coraz to głębiej. Oczywiście to dotyczy tego, co mówimy o imieniu Bożym i to jest jakoś pierwsze rozumienie i ma pierwsze znaczenie, ale także później no, występujemy w, na przykład w swoim imieniu.
To też jest, rodzi pytanie oczywiście, co niesie to moje imię? Hmm? Jakie Słowo Boże, jakie proroctwo jest wypowiedziane wobec mnie, wobec mojego imienia, czy wobec mojej osoby przez to moje imię. Ale to jest jakby kolejny osobny temat, choć też ważny. Wracam jeszcze do tego imienia Bożego, prawda? Że istotą, to co mówimy też, o czym też Michał wspomina, że jeżeli ktoś poznał imię, to co też w Biblii znajdujemy, jakie jest twoje imię? I Bóg odpowiada choćby Mojżeszowi, moje imię jest tajemnicze. Też anioł pytany też odpowiada w taki sposób. Dlaczego? Dlatego, że w Starym Testamencie, w rozumieniu semickim, jeżeli ktoś pozna swoje imię, czy czyjeś imię tajemnicze, to ma po prostu nad nim władzę. Znać czyjeś imię, poznać kogoś, to mieć nad nim władzę. Też w takim sensie, i tak jest choćby w przypadku Pana Boga, władzę miłości. To znaczy my jesteśmy związani przez miłość. To poznanie też, tak jak się tłumaczy z hebrajskiego, no to jest współżycie choćby między małżonkami, że Adam poznał Ewę, to znaczy współżył z nią. Więc to poznanie imienia to jest poznanie istoty, poznanie tego, co jest najgłębsze, dużo nawet głębsze niż to, jak możemy się poznawać w ciele. Ale to jest też wzajemne oddanie sobie. Nie chcę tu namieszać za bardzo, ale yy, mówiąc krótko, jeżeli ja idę w imię Jezusa, to yy, znaczy, że On idzie sam. Nie? Sam Jezus idzie. Jeżeli ja coś mówię w imieniu Jezusa, to sam Jezus mówi. To, co też mówi choćby święty Augustyn o sakramentach, jeżeli kapłan chrzci w Duchu Świętym, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, to Chrystus chrzci, prawda? Czyli sam Bóg daje łaskę. Nie? Że ja jestem pośrednikiem tylko, ale tak naprawdę uobecniam Boga. Nie? Czyli jeżeli coś jest w imię Jezusa, to jest uobecnione. Uobecniony Bóg. Hmm? Dlatego choćby papież Benedykt wprowadził podczas tej modlitwy w Eucharystii, podczas świąt, uroczystości, najczęściej w niedzielę nam się to zdarza, że jak śpiewamy chwała na wysokości Bogu, czy odmawiamy, to na imię Jezusa się skłaniamy. Powróciliśmy dość niedawno do tego zwyczaju, chociaż on wcześniej też już miał miejsce, prawda, że Ten szacunek do imienia Bożego, prawda? Widzimy choćby muzułmanie, to jest w ogóle inna bajka, ale jakby też mówię o tych muzułmanach, dlatego że to jest myślenie semickie, że do, jak mówią imię Boże albo imię proroka, to dodają do tego jakiś, jakąś frazę, nie? O, o tym, żeby był błogosławiony, albo coś, to znaczy, że to nie jest takie zwykłe imię, że jak przywołuję czyjeś imię, to to nie jest tylko taka nazwa, tylko przez przywołanie imienia uobecnia się. Nie? I oczywiście nie chodzi o jakieś czary mary typu, że pocieram lampę Aladyna i wychodzi, prawda, Aladyn z lampy jako duszek, tylko rzeczywiście za tym imieniem jest osoba. I tym samym przywołując tego imienia, a wiemy, że Bóg jest wszędzie obecny, to przywołując imienia Bożego, czy imienia Jezusa, czy imienia Maryi, czy Ojca, czy Ducha Świętego, tak naprawdę każdego świętego, przez tajemnicę obcowania świętych, on jest zaproszony w tym momencie, jest przez to przywołanie Jego imienia uobecniony, czyli jest razem ze mną w tym miejscu, w tym momencie. Nie? Myślę, że w większości sobie nie zdajemy z tego sprawy, że tak to działa, a może <laughs> nawet gdybyśmy sobie zdawali sprawę, to przy nasze takie pogańskie myślenie, to byśmy się tego przestraszyli. Tu nie ma czego się bać, chociaż może warto jeszcze to dopowiedzieć, że jest też jasno powiedziane w Słowie Bożym, że na każde, na, na imię Jezusa zegnie się każde kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych. I żeby każdy język wyznał, że Jezus jest Panem, prawda? To, to imię właśnie tak działa, że diabły drżą, czy imię Jezusa, czy imię Maryi, bo ono jest uświęcone, nie? Czyli napełnione Bogiem. Nie? My mamy trudność z takim myśleniem przestrzennym. Semici natomiast widzą bardzo plastycznie to, nie? Że, że to, to uobecnienie to jest konkretne, to jest fizyczne, że to nie jest tylko wspominanie, tak jak, nie wiem, oglądamy sobie jakieś pocztówki, wspominamy, jak było na wakacjach. Właśnie to nawet to, jak my sprawujemy liturgię, to właśnie to nie jest tylko jakaś pamięć o jakichś wydarzeniach sprzed lat, tylko to jest uobecnianie tych wydarzeń, tak śmierci, zmartwychwstania Pana Jezusa, czy teraz właśnie w Boże Narodzenie Jego wcielenia, przyjścia Jezusa Chrystusa jako dzieciątka w tym świecie, to jest bardzo konkretne. Nie? Też Pan Bóg, dlatego mówię, że w kontekście Bożego Narodzenia to jest ważne, no właśnie przez swoje imię. To, co widzimy też choćby u Zachariasza, że on powiedział, Jan mu było na imię.
I wtedy otworzyły mu się usta i zaczął, zaczął śpiewać hymn uwielbienia, nie? Kantyk Zachariasza. Ale też, no ja bardzo to lubię ten moment, że święty Józef, który jest milczący i nie widać żadnego słowa, żeby powiedział w Ewangelii, na pewno powiedział właśnie to jedno najważniejsze słowo, najważniejsze słowo, które w ogóle stwarza i wyjaśnia ten świat, czyli słowo Jezus, nie? Że Bóg zbawia, Bóg jest Zbawicielem, że cała ta miłość jest zbawcza. Nie? I tym to też już można by dużo więcej mówić, co to jest zbawienie i tak dalej, i tak dalej, ale na tym może poprzestanę, że to jest uobecnienie Jezusa, czyli wszystkiego też, co On wnosi, całej Jego istoty i całego zakresu Jego działań, Jego mocy. Nie? Nie wiem, czy jeszcze bym umiał to jakoś lepiej Michałowi czy wam wytłumaczyć. Warto wziąć sobie na modlitwę, na medytację właśnie ten temat. Co znaczy imię? Nie? Niech te pytania Michała będą dla nas prowokacją i też taką prośbą, którą, z którą mogę się zwrócić do Boga, ale też do właśnie Maryi, do Jego świętych, do aniołów. Jak to właściwie jest z, z tym imieniem i z mocą tego imienia? Co właściwie to konkretnie znaczy dla mnie, dla mojego życia? Tak jak też wspomniałem, co znaczy moje imię i co to konkretnie znaczy dla mojego życia. Tu zaraz mi też przychodzi yy, fragment z Apokalipsy, że na kamyku białym będzie wypisane moje nowe imię, które zna tylko Bóg i ten, komu Bóg zechce objawić. To imię jest ważne, to imię jest kluczowe, to imię jest proroctwem i za tym imieniem stoi bardzo konkretnie rzeczywistość, bardzo konkretna osoba i też jej obecność. Czy moja obecność, czy obecność kogoś w moim życiu blisko mojej osoby. No samemu się nad tym <laughs> zamyślam, mówiąc czy wyjaśniając to, o co pyta Michał. Nawet się cieszę, że wszystkiego wam pewnie nie wyjaśniłem i że mogę was zachęcić do tego, byście sami w modlitwie dalej odkrywali, co stoi za wzywaniem imienia Bożego i jak to się konkretnie przekłada na nasze życie. Może niech tyle wystarczy. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!